Pałac w Goszczu w czasach swojej świetności swoim blaskiem nie odstawał od ówczesnych pałaców w Poczdamie czy Wilnie. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku został wybudowany na zlecenie rodziny von Reichenbach. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym z powodu drugiej wojny światowej rodzina hrabiowska ewakuowała się, a cały zespół pałacowo-parkowy uległ licznym zniszczeniom oraz został splądrowany. dwudziestego ósmego lipca została podpisana umowa na wykonanie robót budowlanych, konserwatorskich i restauratorskich. Zakładała ona zabezpieczenie konstrukcyjne murów korpusu głównego obiektu w formie trwałej ruiny, konserwację detalu oraz wykonanie robót mających na celu ograniczenie bezpowrotnej destrukcji. Jednocześnie obiekt został przystosowany do zwiedzania przez budowę platformy widokowej, montaż opraw iluminacji zabytku, kamer monitoringu oraz udogodnień dla osób niepełnosprawnych.
No dzisiaj mamy wyjątkowy dzień tutaj w Goszczu, gdzie w sposób już oficjalny i bardzo uroczysty wspólnie z mieszkańcami, z turystami, z gminy, z regionu otworzyliśmy właśnie te goszczańskie ruiny. Był to czas, na który, na który my czekaliśmy co najmniej dwa lata, bo przecież tyle trwały prace rewitalizacyjne zabezpieczające tę ruinę. No a niektórzy od czterdziestego siódmego, czyli od czasu, kiedy tutaj był pożar i ten pałac spłonął i od tego czasu popadał w tę ruinę. Ale też temu wspaniałemu przedsięwzięciu inwestycyjnemu, otwarciu, uroczystościom towarzyszył szereg imprez kulturalnych. Coś w myśl Gąszczu Sztuki, nawiązując do nazwy miejscowości, w której się znajdujemy. Mianowicie to dzisiaj podsumowywaliśmy plenery, które miały miejsce tutaj tydzień temu. Studenci z trzech politechnik, z Politechniki Bydgoskiej, Wrocławskiej, Poznańskiej, inspirowani tą przestrzenią, rysowali swoje prace, a dzisiaj mogliśmy podziwiać efekty tych, tych prac. Dodatkowo została otwarta wystawa, wystawa, której uczestnikami, autorami byli światowej sławy artyści z Polski i z zagranicy. Tam właśnie mogliśmy podziwiać wystawę pod tytułem Przestrzeń Wspólna. To tam e, najlepsze prace sztuk e, artystycznych, sztuk e, nowoczesnych e, do dzisiaj e, i przez najbliższy miesiąc będą dostępne właśnie przy okazji e, odwiedzin tutaj tych ruin pałacu w Goszczu.
I tak oto są odrestaurowane i zabezpieczone ruiny pałacu w Goszczu, które przyciągają artystów z wielu miejsc Polski oraz świata. Tydzień przed oficjalnym otwarciem pałac w Goszczu odwiedzili w ramach pleneru studenci z Politechnik Bydgoskiej, Poznańskiej oraz Wrocławskiej. Ich obecność tutaj to zasługa Katarzyny Urbanek, radnej gminnej, która jak dobry duch co roku organizuje oraz opiekuje się gośćmi.
Występuję z ramienia burmistrza i koordynuję z przyjezdnymi gośćmi zaproszonymi do naszego pałacu, jak również studentami i uczniami z naszych podstawówek i z przedszkola. Staram się spiąć wszystkie prace, wszystkie potrzebne materiały, które są przydatne do tego, żeby ten plener się odbył, jak również pokaz studentów, którzy występowali w strojach pod tytułem Pałac do noszenia. Bardzo się cieszę, że udało się wszystko tak organizacyjnie spiąć razem z panią doktor Beatą Fertałą-Harlender, jak również panem Markiem Sienkiewiczem. Mam nadzieję, że podołaliśmy temu zadaniu, że było co oglądać, było na co patrzeć. Materiały jeszcze, które są zgromadzone w sali wystawienniczej, jak również w Kościele Ewangelickim, pozostaną do końca czerwca. Mam nadzieję, że będą cieszyć turystów, naszych mieszkańców, wszystkie osoby, które są zainteresowane sztuką. Mam nadzieję, że pokaz, jak i również zaproszeni goście na tyle zainteresowali mieszkańców, burmistrza, Radę Miejską, jak i również sponsorów do tego, żeby zaprosić w przyszłym roku, aby ponownie zrobić plener, może poszerzony o jeszcze inne działania, na przykład fotografię artystyczną. Więc nasz pałac ma potencjał, wszystko, co się znajduje wokół. Mam nadzieję, że zostanie to docenione i będziemy mogli pokazywać nasz pałac okolicznym mieszkańcom, turystom z naszego kraju, jak i również z zagranicy.
Dzień otwarcia ruin pałacu przyciągnął wielu gości. Główna uroczystość i przecięcie wstęgi poprzedzona była otwarciem międzynarodowej wystawy pod nazwą Przestrzeń Wspólna.
Zaraz będzie uroczyste otwarcie pałacu. My w tej chwili otwieramy naszą wystawę w temacie Przestrzeń Wspólna. Może bym na początku, na początek byśmy wymienili autorów wystawy i chcielibyśmy, żeby tutaj wszyscy autorzy do nas podeszli. Pan Marcin Berdyszak niestety nie mógł być z nami. U T Bert? Jest U T tutaj. Może tutaj prosimy troszeczkę bliżej. Tak. Pan Tomasz Drewicz też z Poznania niestety nie mógł być dzisiaj z nami. Csaba Furiesi. Marek Galbady. Magda Grzybowska.
Jarosław Kulbuj, też niestety nieobecny.
Nieobecny.
Karolina Jaklewicz, Patryk Kowaczowski,
Niestety nie mógł, ma otwarcie w wydawie wystawy, przepraszam bardzo.
Władimir Kowarik, Anna Maria Kram.
Anno, Anno.
Jest Aniu, zapraszamy. Dobrze, może jeszcze jest spóźniona. Krzysztof Mandzios jest z nami. O, jest pan profesor. Marek Sienkiewicz.
Dzień dobry Państwu.
Iwona Slawikowa. Józef Suchodza. Remigia Wajtkute, niestety, która z nami nie jest. Jak widzicie Państwo po nazwiskach, to jest wystawa międzynarodowa. Są artyści nie tylko z Polski, ale ze Słowacji, Węgier, Austrii, Czech.
Chciałem jeszcze Państwu przedstawić kuratorkę, ale też autorkę Beatę Fertałę-Harlender.
Dodam współkuratorkę, ponieważ kuratorem drugim jest pan Marek Sienkiewicz. W temacie Przestrzeń Wspólna artyści odnieśli się bezpośrednio właśnie do, tutaj też inspiracją był właśnie pałac. To wszystkie działania, które były robione, były specjalnie właśnie na, na to dzisiejsze otwarcie. Byli artyści z Polski, Słowacji, Węgier, Austrii, Niemiec i Czech oraz Litwy jeszcze, przepraszam. Artyści zaprezentowali dzisiaj pracę w przestrzeni dawnego kościoła ewangelickiego oraz w przestrzeni wystawienniczej, jak i też można podziwiać je tutaj w przestrzeniach, przestrzeniach parku i też stawu, bo jedna praca jest również ustawiona na, na, na tutaj na, na stawie przylegającym do pałacu. Zarówno studenci, jak i artyści, którzy pokazywali swoje prace, zachwycili się tą przestrzenią. Właśnie takim stanem tej przestrzeni zastaną tą, tą, tą sytuacją i do nich również odnoszą się po prostu praca autorów.
Pracę, którą przygotowałem na wystawę, którą zorganizowała Beata Fertała-Harlender i Marek Sienkiewicz, zatytułowałem Napięcia w przestrzeni wspólnej, albowiem tytuł tej wystawy są Obszary wspólne.
W związku z tym, że zobaczyłem całą historię tego miejsca, jak byłem tutaj jakieś dwa, trzy dni temu, przepraszam, dwa, dwa, trzy tygodnie temu wcześniej, zobaczyłem ten stan pozostałości po rzeczy, którą tutaj znalazłem. To właśnie pomyślałem sobie, że takie napięcia, bo zawsze jak jesteśmy w obszarze wspólnym, zawsze mogą być sytuacje takie, że oto powstają napięcia. I stąd widzimy, że ta praca nawiązuje do postaci ludzkiej, jest antropomorficzna. No, zależy mi na tym pewnym odblasku, pewnym przekazywaniu w jedną część do drugiej części zwierciadła, to odbijanie się i ten dialog, bo my w sumie dialogujemy zarówno z otoczeniem, jak również dialogujemy między sobą oraz ja sam z sobą również dialoguję. No i tutaj no, jest taki pretekst do tego, co wydarza się na zewnątrz, co wydarza się we wnętrzu i to, co mamy wokół, w tej galerii, galerii, która kiedyś była świątynią. I te pozostałości dosyć dramatyczne, jak widzimy tam jakieś nagrobki, sarkofagi, no to wszystko jakoś działa bardzo na wyobraźnię, no i powoduje, że rodzaj napięcia między czasem dzisiejszym, niegdysiejszym, że to wszystko się tak jakoś odbywa.
Prace, które prezentuję na wystawie Przestrzeń Wspólna, są związane z wystawą, którą wcześniej jako pokaz indywidualny zrealizowałam w Kościele Ewangelickim w Pruszkowie pod Opolem. Akurat tak się złożyło, że ta wystawa skończyła się miesiąc temu i postanowiłam, ponieważ wiedziałam, że jedną z przestrzeni tutaj w Goszczu będzie kościół, postanowiłam przenieść niektóre prace tutaj do, do tych przestrzeni. Jedną z tych prac jest praca pod tytułem Duszyczki, prezentowana wobec grobów, które w kościele są usytua- usytuowane w jednej z naw. Powiem tak, nie była to sytuacja łatwa, ale postanowiłam jednak w pewnym sensie nawiązać do tego, do tego miejsca, właśnie do tego miejsca pochówku. Właśnie dlatego, że uważałam, że ta praca w pewnym sensie jest stosowna, jest stosowna do tej sytuacji.
Ogólnie zajmuję się w sztuce łączeniem nauki ze sztuką. Moją największą inspiracją jest astronomia. Tutaj mogą Państwo zobaczyć pracę, moją instalację, która została stworzona specjalnie do tej przestrzeni. Instalacja została stworzona z nici. Możemy to interpre- tą pracę interpretować oczywiście na swój sposób. Przede wszystkim twórczo jest to kompozycja stworzona z, między dwiema ścianami. Na końcu, na, na samym dnie tej pracy prezentująca okrąg. Praca, tak jak wszystkie moje prace, jest połączeniem nauki i sztuki. W tym wypadku możemy zaobserwować kosmiczne czasoprzestrzenie, teorię, którą wysnuł Einstein w swojej pracy, pracy naukowej.
Pałac zainspirował również studentów kierunku architektury wnętrz Wyższej Szkoły Humanistycznej we Wrocławiu do stworzenia kostiumów kreacyjnych wzorowanych na elementach architektury i wyposażenia pałacowego.
Dzisiaj przyjechaliśmy z kolekcją stroi, kostiumów kreacyjnych, właśnie poświęconych tutaj tej przestrzeni, tego pałacu, w którym teraz się znajdujemy. Kolekcja się nazywa Pałac do noszenia. Była całkowicie odniesieniem, inspiracją właśnie były elementy pałacu już nieistniejące. Dzięki dokumentacji fotograficznej udało nam się jakby znaleźć właśnie inspirację tych już nieistniejących wnętrz, jak i też tą, tymi elementami zastanymi, tak, w pałacu, jego dawną świetnością, jak i obecnym stanem zastanym.
Pokaz Pałac do noszenia to przede wszystkim dla studentów jest bardzo ciekawe doświadczenie zupełnie innego projektowania, podejmowania nowych wyzwań, nowych tematów. To jest doświadczenie, które z nimi będzie na całe lata ich życia. Ale jest to, myślę, że też coś bardzo ciekawego i świeżego dla widza, który zazwyczaj pokaz mody jednak kojarzy z ubraniem, z czymś użytkowym, z czymś, co zakładamy w jakimś celu, żeby nam nie było zimno, żeby nam nie było ciepło, żeby coś zasłonić. Tutaj mamy zupełnie inną funkcję tych rzeczy, także myślę, że nie tylko właśnie dla twórcy, ale również dla widza to jest bardzo ciekawe doświadczenie zobaczyć, być i poczuć tę atmosferę.
Ruiny pałacu w Goszczu są gotowe na przyjęcie turystów, a cały kompleks pałacowo-parkowy jest z pewnością wart odwiedzenia, bo to tu w Goszczu właśnie zatrzymał się czas.